Witam Was w 226 odcinku podcastu tego dnia. Dzisiaj będę omawiać daty na 23 kwietnia. Będzie mowa o dwóch świętych, Jerzym i Wojciechu. Szczególnie dużo dat będzie poświęconych świętemu Jerzemu, ale będę też mówić o Göringu i o ZX Spectrum. Zapraszam Was do wysłuchania. 23 kwietnia 303 roku w Nikomedii, współcześnie Izmit w Turcji, został ścięty święty Jerzy. Jerzy był trybunem w armii rzymskiej, ale był też chrześcijaninem. W 303 roku cesarz Dioklecjan rozpoczął prześladowania chrześcijan i właśnie wtedy został ścięty także Jerzy. Stał się świętym dla żołnierzy, szczególnie dla krzyżowców. Jego symbolem była biała flaga z czerwonym krzyżem. Dzisiaj jest to flaga Anglii, ale w przeszłości była to najpierw flaga Genui. Po śmierci Jerzego zaczęła rosnąć jego legenda. Doszła wtedy historia walki ze smokiem. Później na krucjatę wyruszył król Anglii Ryszard Lwie Serce. Podobno to właśnie on wybrał świętego Jerzego na patrona Anglii, a krzyż świętego Jerzego na flagę Anglii. Na potrzeby angielskie w legendzie zmieniono miejsce narodzin z Lidii w Izraelu na Coventry w Anglii. Nie zaskoczy Was pewnie, że ta data jest związana z historią Anglii. 23 kwietnia 1348 roku król Anglii Edward II ustanowił order podwiązki. 23 kwietnia 1661 Karol II Stuart został koronowany na króla Anglii. 23 kwietnia 1685 Jakub II Stuart został koronowany na króla Anglii. 23 kwietnia 997 roku biskup Wojciech Sławnikowic, później uznany za świętego, został zabity przez Prusów z powodu skalania świętego Gaju. Jego rodzina w Czechach została wcześniej wymordowana, jednak część jego braci przybyło do Polski z Dobrawą. Tak więc po wizycie w Rzymie także Wojciech przybył na dwór Bolesława Chrobrego. Przybył z bratem Radzymem. Ten brat był obecny podczas zabicia Wojciecha, a po jego śmierci w Prusach to właśnie on postarał się o szybką kanonizację. Później Radzym został pierwszym arcybiskupem gnieźnieńskim. 23 kwietnia 1645 roku zakończono budowę fortu St. George, pierwszej brytyjskiej fortecy w Indiach. Ta forteca znajdowała się na wybrzeżu. Przy tym forcie uformowało się później miasto Madras. Jeżeli znacie angielski, to pewnie zgadliście, że tę datę wybrano nieprzypadkowo. Fort nazywał się St. George, czyli Święty Jerzy, i został ukończony właśnie w dzień Świętego Jerzego.
23 kwietnia 1945 roku. Hermann Göring wysłał telegram oblężonemu w Berlinie Adolfowi Hitlerowi. W tym telegramie wezwał Hitlera do przekazania mu władzy. Chodziło o to, że Hitler był w okrążeniu, a Göring jeszcze był w tej części Niemiec, która nie była zdobyta. Hitler jednak kazał go pozbawić wszelkich stanowisk i aresztować pod zarzutem zdrady stanu, a w przypadku swojej śmierci kazał rozstrzelać Göringa. Göring wysłał ten telegram o 22 właśnie tego 23 kwietnia 1945 roku. Hitler jeszcze tego samego dnia właśnie kazał go pozbawić władzy i aresztować. To wszystko wydarzyło się jeszcze tego 23 kwietnia. Jak już wspomniałem, miał zostać zabity po śmierci Hitlera. Gdy jednak Hitler popełnił samobójstwo 30 kwietnia, Göringa nie zabito. 23 kwietnia 1982 roku. Premiera komputera domowego ZX Spectrum brytyjskiej firmy Sinclair Research Ltd. 23 kwietnia 1995. UNESCO ustaliło ten dzień jako Światowy Dzień Książki i Praw Autorskich. Dlaczego akurat ten dzień? 23 kwietnia 1616 roku zmarł Miguel de Cervantes, ale także peruwiański historyk Inca Garcilaso de la Vega oraz Szekspir. Ten ostatni zmarł wprawdzie 3 maja, Szekspir zmarł 3 maja 1616, ale Anglia używała wtedy jeszcze kalendarza juliańskiego. Według tamtego kalendarza Szekspir także zmarł 23 kwietnia 1616 roku. Cervantes to oczywiście autor Don Quixota. Ten peruwiański historyk to bardzo ciekawa postać, bo to był człowiek, który był w połowie Hiszpanem, w połowie właśnie pochodzenia był inkaskiego i znał tamte języki. I właśnie dzięki temu miał dostęp do obu źródeł, zarówno hiszpańskich, jak i inkaskich. A Szekspira chyba nie muszę przedstawiać. Wracając do tego dnia, 23 kwietnia. Podobno w Katalonii od dawna ten dzień był dniem dawania książek w podarunku. Podobno z okazji Dnia Świętego Jerzego, bo 23 kwietnia, przypominam, to Dzień Świętego Jerzego, mężczyźni dawali kobietom czerwone róże, czerwone jak krew smoka zabitego przez Jerzego, a kobiety odwzajemniały się, dając w podarunku książki. Na dzisiaj to już wszystkie daty. Pozwólcie mi na jeden krótki komentarz. 23 kwietnia 1982 roku wypuszczono właśnie ten komputer ZX Spectrum. Dla mnie jest to bardzo ważna data, bo sam zacząłem przygodę właśnie z tym komputerem. Najpierw w pracowni komputerowej w mojej szkole, a później kupiłem sobie portugalskiego klona ZX Spectrum. Ten portugalski klon nazywał się Timex.
Aby umieć obsługiwać ten komputer, musiałem się uczyć angielskiego. Musiałem się uczyć angielskiego, aby czytać angielskie poradniki. Oraz oczywiście uczyłem się programowania. Najpierw w Basicu, a później także w assemblerze. Do dzisiaj programuję zawodowo, chociaż nigdy nie skończyłem żadnej szkoły w tym kierunku. Nauczyłem się wszystkiego sam, a to wszystko dzięki temu, że ZX Spectrum pojawił się w pracowni komputerowej w mojej szkole. Na koniec powtórzmy te 6 dat. 23 kwietnia 303 roku. W Nikomedii został ścięty święty Jerzy. 23 kwietnia 997. Święty Wojciech został zabity przez Prusów. 23 kwietnia 1645. Zakończono budowę fortu St. George, pierwszej brytyjskiej fortecy w Indiach. 23 kwietnia 1945. Göring wezwał Hitlera, aby przekazał mu władzę. 23 kwietnia 1982. Premiera komputera ZX Spectrum brytyjskiej firmy Sinclair. 23 kwietnia 1995. UNESCO ustaliło jako Światowy Dzień Książki i Praw Autorskich. To już wszystko na dzisiaj. Może dzisiaj jest dobry dzień, aby obdarować kogoś książką. Dziękuję Wam za wysłuchanie i do usłyszenia niedługo.